Siemano widzowie, ja jestem Aleksvio piętnaście i to jest kolejny shorcik na moim kanale. Ogólnie to chciałbym wam coś powiedzieć, że już jutro o godzinie osiemnastej na moim kanale pojawi się drugi wyczekiwany odcinek z My Talking Tom. Właśnie dzisiaj zacząłem nagrywać drugi odcinek z My Talking Tom, ale zaplanowałem, ju-, zaplanowałem na premierę na jutro na godzinę osiemnastą. A więc, yy, słuchajcie, chciałem wam też powiedzieć, że pod koniec czerwca po-, powrócę też do nagrywania gier słownych, które już grałem w pierwszym odcinku, czyli WoW i Word Cross. Możecie napisać w komentarzach też, jakie są, y, jakie gry słowne mają być też w tym, w kolejnym odcinku z tych gier słownych. A i widzowie, chciałem wam powiedzieć tak, że dwudziestego dziewiątego czerwca be-, na moim kanale pojawi się, y, długo wyczekiwane Q and A z okazji stu subów. A więc, moi drodzy, dziękuję wam za to, bo już mój, mój kanał ma sto dziewiętnaście subskrypcji. Dziękuję wam za to. No i widzowie, ogólnie to w lipcu może nagram dziewiąty odcinek z przygód w mieście raz, wraz z moim bratem. Więc okej, a wy jeżeli chcecie nagrać ze mną jakiś film, napiszcie w komentarzach. No i co? Pozdrawiam, Aleksvio piętnaście.